Tak, zaczynajmy, proszę bardzo.
Raz, dwa, 7, 10, 15, 20. Możemy. 685 dni bez pieniędzy z Funduszu Odbudowy. 685 dni zmarnowane i 685 dni smutku. To jest dorobek rządu Mateusza Morawieckiego, który obiecywał już blisko 2 lata temu, że pieniądze z Unii Europejskiej będą za chwilę, za miesiąc, za kwartał. 4 terminy i 4 razy kłamstwo. Pieniędzy z Unii Europejskiej nie ma, a Polacy biedują. Najwyższa od 26 lat inflacja. Wina braku pieniędzy z Unii Europejskiej. Drożyzna i olbrzymie ceny i rachunki za prąd i za gaz. Wina brak pieniędzy z Unii Europejskiej. Doprowadzenie do sytuacji, w której raty kredytów hipotecznych powędrowały w górę o 2-3 tysiące złotych. Brak pieniędzy z Unii Europejskiej. To jak w jednej pigułce pokazuje, jak rząd Prawa i Sprawiedliwości, traktując Unię Europejską jako swojego wroga, doprowadził do tego, że odwrócił się plecami do polskich obywateli. Zapomniał o nich. A obietnice, snucie opowieści o tym, że pieniądze będą za chwilę, to czyste kłamstwo. Mateuszowi Morawieckiemu przez te wszystkie kłamstwa rośnie tak długi nos, jak most do Brukseli. Można by było się po nim pospacerować i dowiedzieć się, że pieniądze już w Polsce były, ale zniknęły. My zwracamy się do premiera z pytaniem i też z jasną deklaracją. Panie premierze, jak żyć bez tych pieniędzy? To pan obiecywał, że te pieniądze będą tu i teraz. Prawo i Sprawiedliwość nie spełniło jednej z kluczowych obietnic. Nie dba o Polaków. Nie dba o to, jak dostatnie żyć w Polsce, jak godnie można wyżyć od pierwszego do ostatniego dnia miesiąca. To wszystko jest do załatwienia. To wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Pieniądze w Brukseli to nie są brukselskie, europejskie pieniądze. Pieniądze w Brukseli z Funduszu Odbudowy to są polskie pieniądze, które czekają na rachunkach brukselskich, żeby przybyć do Polski w prosty, czytelny sposób. Wystarczy przyjąć przepisy. Lewica zgłosiła takie ustawy. Na najbliższym posiedzeniu kwietniowym Sejmu Lewica złoży wniosek o informację premiera, kiedy będą pieniądze z Unii Europejskiej. My tematu funduszy europejskich nie odpuścimy. My nie dopuścimy do tego, żeby PiS oszukiwało Polaków, mówiąc, że pieniądze kiedyś będą. Sprawdzam, kiedy będą te pieniądze, bo z miesiąca na miesiąc Polakom żyje się gorzej.
Szanowni Państwo, inflacja ponad 18%, drożyzna 50, 60, 70, a nawet ponad 100% na Niektórych podstawowych produktach. I dzisiaj należy też powiedzieć, kto na tej inflacji znakomicie zarabia. Pierwszym zarabiającym jest rząd Prawa i Sprawiedliwości, bo wpływy do budżetu państwa z tytułu wysokiej inflacji, z tytułu wyższych wpływów z podatku VAT wynoszą więcej o 60 miliardów złotych. To 5 miliardów złotych każdego miesiąca więcej do budżetu na zachcianki Jarosława Kaczyńskiego, na zachcianki Mateusza Morawieckiego, tylko dlatego, że polscy obywatele, chodząc do sklepu, płacąc za energię, tankując na stacjach benzynowych, płacą więcej. Ale jest też drugi beneficjent tej wysokiej inflacji. To jest sam premier polskiego rządu Mateusz Morawiecki. Otóż Mateusz Morawiecki na koniec 2023 roku na wysokiej inflacji zarobi na czysto po odjęciu podatku 350 tysięcy złotych. 350 tysięcy złotych wpadnie do Mateusza Morawieckiego tylko dlatego, że jest premierem rządu, który nie radzi sobie z inflacją. To jest dla niego taki specjalny bonus, to jest taki dodatek. A 350 tysięcy złotych to emerytura w wysokości 1500 złotych razy 20 lat. Ten emeryt, który ma dzisiaj 65 lat i ma 1500 złotych emerytury, musiałby przez 20 lat dostawać emeryturę, żeby mieć 350 tysięcy złotych i nie wydać ani złotówki. A Mateusz Morawiecki tylko dlatego, że jest wysoka inflacja i tylko dlatego, że najprawdopodobniej o tym wiedział, czy przypuszczał, że inflacja będzie wysoka, zakupił obligacje, które są uzależnione od wskaźnika inflacji. Naprawdę trzeba nie mieć poczucia wstydu i trzeba mieć trochę honoru, żeby wyjść do ludzi i powiedzieć: zawaliłem, nie dałem rady. Jest opozycja, która przygotowała kilka sensownych projektów ustaw, biorę te ustawy, chcę o nich rozmawiać, bo chcę, żeby ludziom się żyło lepiej. Ale jak ma ludziom się żyć lepiej, skoro na tej ludzkiej krzywdzie zarabia sam premier Mateusz Morawiecki? Naprawdę wstyd, panie premierze, że pan z czystym sumieniem zainkasuje tak duże pieniądze, a ludziom naprawdę nie starcza do pierwszego. Myśmy w zeszłym tygodniu byli z panem posłem Gawkowskim na hali Mirowskiej. Rozmawialiśmy z ludźmi. Tam naprawdę są takie dramaty, dramaty, że ludzie kupują po jednym ogórku, jednym pomidorze, jednej papryce. Nie dlatego, że nie chcieliby kupić więcej, tylko dlatego, że ich nie stać. Mateusz Morawiecki żyje jak pączek w maśle, a ludzie zastanawiają się, jak spiąć swój własny budżet do ostatniego dnia miesiąca. To jest naprawdę wielkie upokorzenie, że blisko 40-milionowy kraj w Unii Europejskiej ma premiera, który żeruje na biedzie ludzkiej.
Panowie widzieli sondaż wyborczy dzisiejszy, z którego wynika no raczej wprost, że tylko jedna lista opozycji może być skuteczna w wyeliminowaniu PiSu, cytując pana Tuska. Co pan sądzi? Jedna lista w ogóle ma prawo bytu, jest na to szansa i jak panowie ten sondaż interpretujecie?
Lewica zawsze powtarzała, że współpraca na opozycji popłaca i wspólna lista to dobry prognostyk do tego, żeby wygrać z PiS-em. Partnerzy na opozycji uważają jednak inaczej, a my nie będziemy z nikim na opozycji się kłócili. My chcemy współpracować, my zaproponowaliśmy pakt rządzenia, my się zgodzimy na wspólną listę, jeżeli taka będzie. Jeżeli takiej nie będzie, Lewica startuje w samodzielnym bloku, walczy o swoje mandaty. Bardzo nas cieszy to, że mamy ponad 11, blisko 12% poparcia w sondażu, który pokazuje, że jednak w Polsce taka zmiana jest możliwa. Robimy swoje, jeździmy po Polsce, program Bezpieczna Rodzina, więc prosto można odpowiedzieć na to pytanie tak. Jeżeli będzie wspólna lista, Lewica w niej będzie uczestniczyła. Jeżeli nie będzie, na partnerów z opozycji się nie obrazimy, ze wszystkim będziemy współpracowali i na pewno będziemy walczyli o to, żeby wygrać z PiS-em.
Ale czy jest szansa w ogóle na tą wspólną listę?
To znaczy my już tak konsekwentnie od 6 miesięcy mówimy, że tak, jesteśmy za tym, żeby była jedna lista, chcemy usiąść do stołu. Natomiast gdybyśmy dzisiaj mieli to zważyć i pokazać, to mamy 4 partnerów na opozycji demokratycznej. Dwóch partnerów, Lewica i Platforma Obywatelska, mówi tak, siadajmy do stołu, budujmy jedną listę. Dwóch partnerów mówi, nie budujmy jednej listy. Więc my dzisiaj możemy powiedzieć, drogi Szymonie, drogi Władysławie, zastanówcie się, przemyślcie, czy aby jedna lista nie jest takim poczuciem gwarancji, poczuciem pewności, że wygramy na pewno z PiS-em i te nasze marzenia, te nasze projekty ustaw będziemy mogli po październiku realizować. Może nie warto dzisiaj igrać z ogniem, może warto zrobić każdy z nas krok do tyłu, żeby w październiku zrobić dwa kroki do przodu. My jako Lewica jesteśmy gotowi. Wczoraj Donald Tusk i Platforma Obywatelska podtrzymali swoją gotowość. No czekamy na odpowiedź pozostałych partnerów.
Ale jest jakaś data graniczna, w której mówicie, okej, to już jest, więcej nie rozmawiamy, czas pomyśleć o własnej liście.
My od 3 miesięcy mówimy, że data graniczna już minęła. To znaczy, trzeba było tą decyzję podejmować na początku roku. Mamy połowę marca, tej decyzji nie ma, dlatego Lewica konsekwentnie się przygotuje do samodzielnego startu. Mamy swój sztab wyborczy, mamy podpisane porozumienia z innymi partiami na Lewicy, mamy uczestnictwo w pakcie senackim, mamy swój wkład do paktu rządzenia. To jest gotowe. Jeżeli partnerzy usiądą do stołu, nawet w czerwcu, czy nawet w lipcu, to też usiądziemy. Dopóki nie usiądą, Lewica będzie szła swoją drogą.
A ocena pana Hołowni, jego postępowania, mówię tu o tym, że on no jednak W większości rozmów dopuszcza do siebie myśl, że być może warto będzie jedną listę stworzyć, ale tej deklaracji nie ma. Czy to jego postępowanie może negatywnie waszym zdaniem wpłynąć na wynik ogólnie opozycji w walce wyborczej z PiS-em?
Ale dzisiaj jest ważne, żeby każdy robił swoją robotę, bo być może na taktykę potrzebuje pan Hołownia i pan Kosiniak-Kamysz jeszcze więcej czasu. My robimy swoją robotę. W zeszłym tygodniu województwo świętokrzyskie, województwo łódzkie. Ten sondaż dzisiejszy dla Lewicy pokazuje blisko 12% poparcia. Jeżeli za 2 miesiące ma się to wydarzyć, to my przez 2 miesiące będziemy bardzo ciężko pracować, bo może Lewica sama za 2 miesiące będzie miała 14% poparcia i zwiększy szanse opozycji. Na taktykę i strategię działań jest jeszcze czas. Chociaż, tak jak powiedział pan poseł Gawkowski, można było ten temat domknąć. Natomiast my się na pewno nie będziemy obrażać. My na pewno nie będziemy mówić, dzisiaj jest koniec i jak jutro przyjdziecie, to nie siadamy do stołu. My chcemy siadać do stołu, jeżeli panowie potrzebują jeszcze więcej czasu, niech o tym wyjdą i powiedzą, potrzebujemy jeszcze trochę czasu na zastanowienie się. Ale dzisiaj każdy z nas, bez względu na to, która partia, powinien gryźć trawę każdego dnia, ciężko pracować, żeby ten wkład do ewentualnej wspólnej listy był naprawdę większy. Bo myślę, że naszym marzeniem jest to, aby nie wygrać z Prawem i Sprawiedliwością 2 głosami, tylko żeby wygrać 20, 30 mandatami i żeby pokazać, że mamy solidną legitymację do tego, żeby zmieniać Polskę po PiSie i rozliczać rządy Prawa i Sprawiedliwości, bo naprawdę jest co robić.
A czy jest szansa to, że impuls do wspólnych rozmów wyjdzie z waszej strony? Czy już o tym za kulisami się mówi? Czy czekacie jednak na propozycję Donalda Tuska, ewentualnie na pozycję pana Hołowni bądź Kosiniaka-Kamysza lub tego duetu politycznego?
Myślę, że impuls został wysłany przez Lewicę kilka miesięcy temu. Włodzimierz Czarzasty i Robert Biedroń zapowiedzieli, że chcą wspólnego paktu rządzenia na opozycji. Ta propozycja leży na stole. Każdy z partnerów ją zna. Są rozmowy Tusk-Czarzasty, są rozmowy Biedroń, Hołownia, Kosiniak, są rozmowy kluczowych liderów na opozycji. Tutaj nie chodzi o to, żeby ktoś kogoś przymuszał, tu chodzi o to, żeby to się odbyło. Więc my z sobą rozmawiamy, ile czasu potrzeba innym partnerom, my go nie będziemy domykali. Będzie wspólna lista, Lewica na niej będzie. Będzie. Jeżeli nie będzie, pójdziemy swoją drogą.